Chce mi się pić. Chce mi się pić. Chce mi się pić. Nazywam się. Nazywam się. Nazywam się. Zróbmy sobie zdjęcie. Zróbmy sobie zdjęcie. Zróbmy sobie zdjęcie. Powtórz, proszę. Powtórz, proszę. Powtórz, proszę. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Chodźmy się napić. Chodźmy się napić. Chodźmy się napić. Otwórz okno, proszę. Otwórz okno, proszę. Otwórz okno, proszę. Szukam restauracji. Szukam restauracji. Szukam restauracji. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Nie ma za co. Nie ma za co. Nie ma za co. Bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro. Musisz jechać prosto. Musisz jechać prosto. Musisz jechać prosto. Spotkajmy się o. Spotkajmy się o. Spotkajmy się o. Proszę poczekać. Proszę poczekać. Proszę poczekać. Szukam tego adresu. Szukam tego adresu. Szukam tego adresu. Jestem podróżnikiem z. Jestem podróżnikiem z. Przepraszam, że wam przeszkadzam. Przepraszam, że wam przeszkadzam. Przepraszam, że wam przeszkadzam. Dziękuję. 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 Jestem zmęczony. Jestem zmęczony. Jestem zmęczony. Jestem bezrobotny. Jestem bezrobotny. Jestem bezrobotny. Mam ból głowy. Mam ból głowy. Mam ból głowy.
Chodźmy na imprezę. Chodźmy na imprezę. Chodźmy na imprezę. Jestem fanem. Jestem fanem. Jestem fanem. Jestem z. Jestem z. Jestem z. Zgubiłem swój bagaż. Zgubiłem swój bagaż. Zgubiłem swój bagaż.